Idziemy do Lido. Idziemy zeżreć dobre jedzonko. Janka już poszła. Dziękuję, dziękuję. Panie, pań, panowie przodem.
Takie równouprawnienia na tej Białorusi.
Tak, równouprawnienia. I teraz idziemy zeżreć.
Что там по субботе?
Żeby nie było, że my tylko siedzimy na daci. Nic z tego życia nie mamy prócz pracy. To sobie wybraliśmy się dzisiaj do Mińska. Dzisiaj jest dzień zwiedzania.
W końcu jakieś przyjemności
Tak, dokładnie. Smacznego, Jana.
Dziękuję, Romanie.
Cel osiągnięty. Wchodzimy na syrniki. Chodź.
Czekają na ciebie.
Wkусne. Wkусne. Rozmawiamy sobie teraz na tematy Afganistanu, bo idziemy na Wyspę Łez. Dzisiaj jestem dla Janki bardzo niedobry. Niech to potwierdzi albo zaprzeczy. I ona idzie na Wyspę Łez mnie zaprowadzić, żebyśmy sobie popłakali tam wspólnie. Mówi, że to najprawdopodobniej jest związane z, z Afganistanem, jak jeszcze Związek Radziecki był w Afganistanie.
Zaraz przeczytamy.
Zobaczymy, co tam pisze, zobaczymy, co tam pisze na tym monumencie i popłaczemy sobie troszkę w ciszy i spokoju.
To jest Mohyleł, Homel. Nienawidzę tego miasta.
A powiedz coś więcej, dlaczego nienawidzisz tego miasta.
Nie chcę teraz mówić o tym. Kiedyś może opowiem. No, jest napisane, że to są e, naszym synom pomnik poświęcony synom, którzy zginęli w Afganistanie. Jest to pomnik poświęcony bardziej matkom tych Białorusinów. Czekały na to, żeby one, oni wrócili z tego Afganistanu. Aby, żeby pokój panował na każdej ziemi, na cudzej i na własnej.
Żeśmy wylądowali w Tiden. Mieliśmy wylądować gdzie indziej, natomiast tam wszystko było zapchane. Nie było nawet gdzie usiąść. A pogoda nie zachęca do spacerów, dlatego będziemy tutaj za chwilę pić kawkę i jeść ciasto. Cały dzień dobrego jedzenia i dobrego picia. Ja pijam kawę w myśl takiej jednej zasady. Kiedyś ją usłyszałem. Najlepiej brzmi ona po angielsku, która brzmi, kolejny raz mówię, brzmi e, I like coffee and maybe two more people.
A kto oprócz mnie jeszcze jest tym people?
Kot nasz Rambo.
Okej.
On też jest people.
Może być. Taki prawdziwy męski kubeczek. Coś remontują.
I już wita nas zaraz Kamarowski rynek.
Zamknięte drzwi nas witają.
Janka, jak zwykle, tak, pesymistka.
Optymista.
Ona mówi, że jest realistką, ale jest pesymistką. Welcome to Kamarowski Rynek.
Tutaj akurat weszliśmy. Nic nie ma. Wygląda.
I teraz, teraz będą mieli ludzie pożywkę, że są pustki. Nie, no tutaj akurat godzinę przed zamknięciem już się zwijają, tak jak wszędzie, no bo wiadomo, to już tam pakowanie trwa.
Ta pora.
To już ta pora, że każdy zamyka, zamyka swoje stanowiska.
Idziemy od razu po jajka.
Jakbyśmy tu przyjechali w dzień, to by było więcej życia w tym miejscu.
To by było urwanie głowy.
Przyjedziemy następnym razem, może w poniedziałek albo we wtorek. Ale idziemy po jajca, kupić jakieś jajca.
Mamy swoje.
Tam są jajca, tam też z przodu, pamiętam, były jajca.
Tak.
A ciekawe, czy warzywniak jeszcze funkcjonuje, czy też już się zwijają.
Jają, ale jeszcze na myślę, że funkcjonuje. Zobaczmy, co mają. Tam tutaj nie ma.
Tam jeszcze stoją, jest wybór jakiś. Na Kamarowkę zdążyliśmy w ostatniej chwili. Na szczęście udało się zrobić szybkie zakupy. Z racji tego, że było naprawdę zimno, poszliśmy prosto do auta. Po drodze podziwiając nietypową architekturę Mińska. Te pierwsze budynki są zwane kukurydziankami. Ten ostatni nie wiem, jak go nazwać. Jest dość specyficzny. Często dostaję pytania, czy na polskich rejestracjach jest bezpiecznie na Białorusi. Z mojego doświadczenia mogę Wam powiedzieć tylko tyle, że ani razu nie zatrzymała mnie policja, więc czułem się tam naprawdę bezpiecznie. Natomiast samo miasto jest naprawdę przyjazne kierowcom. Duże, szerokie ulice, więc jeździ się tam naprawdę spoko. Następnego dnia musieliśmy zrobić większe zakupy i chcieliśmy pokazać Wam, że ten rynek naprawdę tętni życiem. Z mojej perspektywy jest znacząco lepszy od wszystkich supermarketów. Znajdziecie tu wszystko, czego Wam potrzeba. Będąc w Mińsku, w większości robimy zakupy tylko tutaj.
Jemy keksy stoliczne z rodzynkami. Janka tak zachwalała te keksy masakrycznie.
Przepyszne, uwielbiam. Smak dzieciństwa.
A to zwykła jakaś taka muffinka z rodzynkami, bez żadnego większego nadzienia.
Koniec. Koniec, nie nagrywamy tego.
Bez większego jakiegoś nadzienia. Trochę sucha. Przydałoby się czymś popić. Więc jakby za rubel dziesięć ok, ale nic specjalnego naprawdę. Jakby jeszcze kawa do tego była, to tak człowiek by se mógł pomaczać albo popić, by było ok. Zabiłem jej dzieciństwo właśnie.
Tak okrutnych rzeczy mi nikt nigdy nie powiedział.
Reasumując, jakość, smak do ceny adekwatna.
Jakość przewyższa cenę.
Ale dupy nie urywa. Dupy nie urywa. Było tak zachwalane, ale sorry.
Zajebiste to jest.
Teraz będzie rozwód.
Chyba tak.
Bo Janka...
Bo to jest genialne. Rodzynki, mąka pszeniczna, cukier w odpowiedniej ilości, cena. Wszystko jest tak, jak trzeba, żeby było. Jak to się może nie spodobać? Nie wiem.
Na koniec naszego wyjazdu postanowiliśmy wybrać się do Muzeum drugiej wojny Światowej. Ekspozycja naprawdę dobrze przygotowana i robi wrażenie. Dużo eksponatów, akcenty polskie w postaci różnego rodzaju dokumentów i publikacji, natomiast większość była w cyrylicy, z tym, że ja miałem Janę, więc robiła mi za tłumacza.
Jeżeli Wam się podobał Mińsk moimi oczami, to zostawcie komentarz, dajcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować. Mam zamiar rozwijać ten kanał i każda forma wsparcia będzie dla mnie bardzo ważna. Z góry dziękuję. Tymczasem żegnamy się z Mińskiem pięknym zachodem słońca.